Witam serdecznie. Rozmawiamy z Arturem Kujawińskim z klubu K B Maniak, organizatorem Maniackiej Dziesiątki, czwartej edycji, która już za trzy tygodnie.
Witam wszystkich serdecznie.
Podobno w tym roku spodziewasz się rekordu frekwencji.
<clears throat> Dokładnie tak. Myślę i mam taką szczerą nadzieję, że wystartuje około tysiąca uczestników, ponieważ na dzień dzisiejszy zgłosiło się już blisko sześciuset. Jest to dużo więcej niż o tej samej porze w zeszłym roku, także, także prognozujemy, że największa fala zgłoszeń już właśnie nadchodzi i decydujące będą właśnie najbliższe dwa tygodnie.
Czy poradzicie sobie z taką frekwencją?
Na pewno tak, na pewno tak. Sztab organizacyjny to jest w dniu biegu kilkadziesiąt osób, także jesteśmy przygotowani. Zresztą w zeszłym roku startowało blisko osiemset osób i poradziliśmy sobie, także jesteśmy przygotowani i na pewno szykujemy zdwojonej siły właśnie, żeby wszystkich przyjąć i żeby wszystko organizacyjnie dobrze zagrało.
No to nie mamy się czego obawiać. A powiedz nam teraz kilka słów o ubiegłorocznych zwycięzcach i kogo typujesz na zwycięzcę tej edycji tegorocznej.
Jak co roku u nas bardzo mocno rywalizują między sobą Andrzej Krzyścin, Marcin Felał i Michał Bartoszak. To jest taka trójka, która w zasadzie gości od początku i między nimi zawsze są sekundowe różnice. Jeszcze jest paru zawodników, którzy zajmują również czołowe miejsca, ale to jest ta trójka, którą zawsze wymieniam jako faworytów do zwycięstwa i wszystko się rozstrzyga w zasadzie na ostatnich dwustu metrach, także, także największą pożywkę mają na mecie kibice, ponieważ jest to na pewno pasjonujący wręcz sprinterski pojedynek. No i praktycznie jest to dyspozycja danego dnia, który z nich zwycięży. I jestem ciekaw właśnie, kto w tym roku wygra. A jest to taka rywalizacja i sportowa, no i dla własnej satysfakcji, w sensie takim, kto z nich jest w danym dniu tu u nas na Maniackiej najlepszy.
Czyli będą gorące emocje, tak, dla kibiców. Artur, powiedz nam, jaki ty planujesz czas w tym roku? Czy może ty sięgniesz po zwycięstwo?
Zawsze się śmieję, że na biegu, który organizuję wraz z kolegami, nawet na takim biegu <laughs> nie jestem zwycięzcą, ale no oczywiście to jest rywalizacja sportowa, ja są lepsi. Dla mnie ustanowienie życiówki, mimo że to jest bardzo szybka trasa i są bardzo dobre w zasadzie warunki pod względem temperatury, jest ciężko ustanowić rekord życiowy, ponieważ e, przeważnie przed takim biegiem śpię około trzy godziny, <laughs> żeby wszystko dotknąć i mieć spokój. I robię to bez rozgrzewki, ponieważ również muszę być na miejscu, wszystkiego dopilnować i w ostatniej chwili lecę na start, a przede wszystkim startuję ten bieg. <laughs> także, także jest to dla mnie naprawdę duży wyczyn, aczkolwiek w zeszłym roku pobiegłem co do sekundy jak moja życiówka.
Jestem w formie, właśnie lecę na trening i liczę, że, że ustanowię też rekord życiowy.
Będziemy Ci bardzo mocno kibicować. Czy przewidujesz rekord trasy w tym roku?
Tak i <laughs> szczerze mówiąc bardzo na to liczę, ponieważ rozmawiam z faworytami tegoż biegu i wiem, że się przede wszystkim do sezonu bardzo dobrze przygotowują, są w bardzo dobrej formie i liczę na to, że u nas na Maniackiej, a szczególnie, że jest szybka trasa, pobiją rekord, który obecnie wynosi wśród mężczyzn trzydzieści minut i pięćdziesiąt dziewięć sekund. Wierzę w to, że jest to rekord spokojnie do pobicia i nawet o kilkadziesiąt sekund, ponieważ zawodnicy ci są w bardzo dobrej dyspozycji. Nie wiem jeszcze wśród kobiet, kto szykuje się i kto zwycięży, także, także będzie tutaj duża, myślę, ciekawostka i niespodzianka.
No, będziemy na mecie oczywiście i będziemy trzymać kciuki w takim razie.
Hmm?
A powiedz, jakie atrakcje przygotowaliście dla zawodników w tym roku w Poznaniu, bo wiem, że już dość długo planujecie różne niespodzianki i wy jesteście rzeczywiście bardzo zaangażowani w przygotowaniach. To powiedz, a powiedz, co czeka zawodników, którzy przyjadą do Poznania.
Tak, tak. Hmm. Wiele rzeczy jeszcze jest przygotowywanych. To, co mogę na dzień dzisiejszy powiedzieć, to yy, będzie, o czym marzyliśmy, będzie scena. W sensie yy, będzie to scena w kształcie dmuchanej muszli, na której będą się yy, ma być pokaz yy, fitnessu oraz może...
Sztuczne ognie?
Proszę, <laughs> stosownie?
Sztuczne ognie?
Prawdę mówiąc, yy, marzy się to oczywiście.
Jeszcze nie w tym roku.
Jeszcze nie w tym roku, ale przyjdą takie czasy, że będą i sztuczne, nie? Także, także proszę być cierpliwym. Ale może uda się jakiś krótki występ zrobić na tejże scenie. Myślę, że sama oprawa dekoracji będzie dużo, dużo lepsza niż zeszłoroczna, o czym, na czym nam najbardziej zależy, ponieważ z każdym rokiem staramy się podnieść prestiż i całą oprawę. Będzie coś, czego nie było w zeszłym roku, a więc mocny doping muzyczny, będzie około ośmiu kapel na całej trasie, także praktycznie co kilometr będzie inna kapela muzyczna, która bardzo mocno będzie e, zagrzewała do, do rekordów życiowych. No i myślę, że między innymi właśnie dzięki temu dopingowi muzycznemu e, ustanowiony będzie i rekord trasy, i, i rekordy życiowe. Staramy się, żeby było jak najwięcej nagród, żeby były jak najbogatsze. Także myślę, że ci, którzy przyjadą, na pewno nie będą żałować, a na pewno warto przyjechać, ponieważ myślę, że będzie to bardzo duże wydarzenie sportowe.
No, chciałam właśnie zapytać, jak byś zachęcił jeszcze zawodników, którzy się wahają, ale powiedziałeś już tak dużo, że tak naprawdę już właściwie nie ma jak zachęcać.
Zawsze staramy się zapewnić bardzo miłą, koleżeńską i sportową atmosferę, a to myślę też jest bardzo ważne na takim biegu, żeby poczuć się jak w takiej rodzinnej, biegowej atmosferze. Zmieniliśmy godzinę startu, żeby ułatwić pracę i dla biura, i dla uczestników, żeby mogli spokojnie dojechać. Start biegu zaczyna się o godzinie dwunastej. Biuro praktycznie zamykamy o godzinie jedenastej, godzinę wcześniej przed startem, ponieważ chcemy wszystko przygotować do startu. Chcemy, żeby nie było żadnych opóźnień ani, ani przesuwania godziny startu. Dlatego miałbym prośbę, żeby wszyscy przyjechali naprawdę dużo wcześniej i ze spokojem zgłosili się, zweryfikowali, pobrali numery startowe. Zapisy cały czas trwają, elektroniczne trwają jeszcze na około trzy dni przed startem. Będzie przygotowane specjalne stanowisko dla tych, którzy zapisują się w dniu biegu, ale żeby nam ułatwić pracę i oszacować, jak dużo mamy przygotować pysznego poczęstunku po biegu. Oczywiście jak w zeszłym roku start będzie przeprowadzony przez wystrzał armatni, także myślę, że taki ostry i głośny początek zawsze zagrzeje do konkretnego, szybkiego biegu.
To już taki wasz znak rozpoznawczy, ta armata na początku biegu.
Dokładnie, to już jest nieodłączny element. W imieniu całego sztabu organizacyjnego, ekipy z Poznania, czyli Maniaku, zapraszam wszystkich serdecznie na Maniacką Dziesiątkę i oczywiście pozdrawiam serdecznie nasz zaprzyjaźniony portal maratończyk kropka p l, który również będzie gościem na Maniackiej Dziesiątce i miejmy nadzieję, że się spotkamy i przede wszystkim, że przywieziecie bardzo dobrą pogodę.
No my też mamy taką nadzieję.
<laughs> Na tym najbardziej zależy.
W zeszłym roku było rzeczywiście bardzo zimno, ale w tym roku będzie lepiej.
Dziękuję serdecznie. Tak, ale, ale był bardzo wysoki poziom i naprawdę padły rekordy życiowe, które aż mnie zadziwiły.
No to bardzo się cieszymy. To w takim razie do zobaczenia w Poznaniu.
Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam.